Cześć, w dzisiejszym nagraniu pochylimy się nad problemem każdego, kto realizuje zmianę sylwetki, czyli prawdopodobnie Was, jednak coś tam gdzieś po głowie chodzi, że może to wszystko nie idzie w dobrą stronę, może efekty nie pojawiają się tak szybko, jakbyśmy chcieli, albo te efekty nie pojawiają się w ogóle. Czyli jak mierzyć postępy, żeby mieć pewność, że idziemy we właściwym kierunku. I co ważniejsze, dzisiaj nie będziemy się rozdrabniać na to, czy naszym celem jest odchudzanie, czy być może przyrost masy mięśniowej. Zmierzamy tymczasem do jednego z najbardziej intuicyjnych pomiarów. Waga, a technicznie to nazywając masa naszego ciała. Tylko że tutaj, tak jak widzicie, ja ważę się w skarpetach i jest to błąd i ważę się w spodnie. Jeżeli nie chcemy sobie namieszać w głowie, jeżeli nie chcemy skomplikować tego wszystkiego, to ważymy się codziennie albo raz na tydzień w tych samych parametrach. Nago, na czczo e, i na przykład tego samego dnia. Nie okaże się, że nagle przytyliśmy trzy kilogramy, podczas gdy to tak naprawdę treść jelitowa zgromadzona w ciągu danego dnia, kiedy na przykład cały dzień jedliśmy, albo to jakieś cięższe ubrania czy coś takiego. Jednak żeby nie było tak różowo, ten pomiar niestety będzie dobry praktycznie wyłącznie dla osób początkujących, dla osób, które redukują teraz do dużej wagi, wtedy pomiar na wadze będzie szybko odzwierciedlał się w sylwetce, albo dla osób po drugiej stronie barykady, które są naprawdę szczupłe i które, rozwijając masę mięśniową, mogą liczyć na to, że z tygodnia na tydzień praktycznie ta waga znacznie będzie się zmieniała. Jeżeli jednak odnajdujesz siebie jako jeden z tych dwóch wymienionych przed chwilą przypadków, jesteś osobą początkującą, chcesz schudnąć, a waga nie spada, chcesz przytyć, a waga nie rośnie, no to obawiam się, że popełniasz błąd w sztuce. Realizujesz złe założenia treningowe, złe założenia dietetyczne i tutaj warto byłoby je jak najszybciej zmienić, nie słuchać fałszywych proroków, tylko e, prześledzić inne materiały na tym kanale. Wyjątkiem od tego, e, czy waga nam może dużo powiedzieć o tym, czy my się dobrze zmieniamy, będą wszystkie osoby, które są albo średnio zaawansowane, albo, jak pamiętacie z innych materiałów, chudotłuste. Chudotłusta osoba to taka, która ma spory udział tkanki tłuszczowej w ciele, niski udział masy mięśniowej w ciele i która może liczyć na coś niestandardowego, że bez zmiany masy ciała sylwetka znacznie może się poprawić. Dzieje się to za sprawą tego, że podczas gdy spala się tkanka tłuszczowa, pojawiają się dodatkowe mięśnie, które ważą i wydawałoby się, że waga na przykład zmieniła się nieznacznie, to sylwetka zmieniła się diametralnie i to jest właśnie motyw przewodni dzisiejszego nagrania, na czym się skupić, jeżeli chcemy właśnie doskonalić naszą sylwetkę, a obserwowanie wagi, która wcale się znacznie nie zmienia, niewiele nam wnosi, bo mimo wszystko czujemy gdzieś z tyłu głowy, że poddając się diecie, treningowi, nasze ciało się zmienia, a przecież niby na cyferkach nic takiego nie widać.
I właśnie wspomniana w nazwie tego segmentu filmu kompozycja ciała to coś, co jest najważniejsze z perspektywy kształtowania sylwetki. Z perspektywy kształtowania sylwetki powinno zależeć nam na tym, żeby mieć więcej masy mięśniowej w konkretnej wadze i mniej tkanki tłuszczowej. A w przypadku ustalenia tego, czy tak się dzieje w istocie, z pomocą przychodzi centymetr krawiecki i lustro. Uwaga, wcale nie specjalistyczna aparatura, która może pokazać nam, ile procent tkanki tłuszczowej mamy w ciele, bo ta aparatura albo niestety będzie popełniała błąd, gdyż nie będzie aż tak zaawansowana, albo po prostu nie będziemy mieć do niej dostępu. A to, co nie kłamie, to... Tu się wychylę, lustro. Wracając do centymetra i pomiarów obwodów, kluczowe mogą okazać się tu wyłącznie dwa obwody. Jeden obwód, który będzie reprezentował to, czy rośnie nam masa mięśniowa, czyli na przykład mierzymy sobie ramię lub wybrany inny mięsień, ale akurat z ramieniem jest to tyle łatwiej, że e, na przykład jakbyśmy sobie mierzyli klatkę piersiową, to może nam się czasem pomylić. Czy mamy więcej powietrza, czy mamy mniej i tak dalej, i tak dalej. A ramię to jednak ramię, które głównie stanowią właśnie mięśnie. Pozostaje nam jeszcze centymetrem ustalić, czy nasza tkanka tłuszczowa jest trzymana w ryzach, albo czy tak jak sobie życzymy spada. W tym celu mierzymy sobie obwód pasa. Jeżeli obwód pasa się zmniejsza, a obwód ramienia się zwiększa z tą samą masą ciała, to jesteśmy na bardzo dobrej drodze do tego, żeby nasza sylwetka, nawet jak waga się nie zmienia, znacznie się poprawiała. Jeżeli nagromadziliśmy dużo więcej tkanki tłuszczowej, no to faktycznie waga też będzie się szybko zmieniała. Jeżeli mamy mało masy mięśniowej, no to waga może nawet podskakiwać do góry i nasza sylwetka będzie się zmieniała, ale więcej w łapie, mniej w pasie, to jest coś, co pierwszorzędnie podpowie nam, że kompozycja ciała się zmienia. Nie można też oczywiście być zbyt chytrym. Jeżeli wyraźnie spada nam tkanka tłuszczowa, spada nam obwód w pasie, to jeżeli obwód naszego ramienia nie rośnie, a na przykład utrzymuje się w miejscu, to i tak jest bardzo dobrze. Kolejny aspekt będzie dotyczył bardziej osób średnio zaawansowanych, bo właśnie, tak jak wspomniałem, lustro też może być bardzo istotne w kontekście oceny kompozycji naszego ciała. Wiadomo, jak dążymy do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, to nasza psychika często szaleje, często trudno nam ocenić sylwetkę, natomiast są pewne niuanse, które zawsze będą towarzyszyły temu, że zbliżamy się do wyraźnie niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. W moim osobistym przypadku wyraźnie daje o sobie to znać na przykład rejon klatki piersiowej, gdzie pojawiają się charakterystyczne pręgi na klatce piersiowej lub dołek na początkach redukcji. Natomiast co jest absolutnie najważniejsze, co w głównej mierze świadczy o tym, jak niski jest poziom tkanki tłuszczowej, jest to, jak bardzo wyeksponowane są mięśnie brzucha. Przy umiarkowanie niskim poziomie tkanki tłuszczowej odsłonią się mięśnie brzucha na górze, E, zaczną się odsłaniać kolejne, natomiast przy wyraźnie niskim poziomie tkanki tłuszczowej zaczyna się w moim przypadku na przykład ujawniać dużo bardziej pępek. Obserwuj swój rejon właśnie brzucha, jeżeli jesteś osobą średnio zaawansowaną, właśnie w tym dolnym rejonie. Czy tam pozostała ostatnia fałdka tłuszczu, z tym zaznaczeniem jednak, że w pozycji siedzącej zazwyczaj nawet na ekstremalnej redukcji, na skrajnie niskim poziomie tkanki tłuszczowej, tam dalej będzie ten wałek. I tak naprawdę cóż z tego, że maszyna pokazałaby mi wyższy lub niższy poziom tkanki tłuszczowej, jeżeli w istocie ten byłby różny. Natomiast to, co możemy zaobserwować właśnie na podstawie naszej sylwetki, obserwując wychodzące e, żyły, wyraźnie odsłaniające się konkretne mięśnie, to może świadczyć o tym, że wywiązujemy się z planu. Oczywiście wszystko jest związane z tym, że postawiliśmy sobie właściwe założenia. Jeżeli prześladuje nas retencja wody, mięśnie nam spadają, a tkanka tłuszczowa się nie obniża, no to być może stosujemy zbyt duży deficyt, który będzie prowokował prędzej czy później podjadanie, który nie jest korzystny z perspektywy utrzymania masy mięśniowej. Jeżeli efekty w ogóle się nie pojawiają, no to może to też świadczyć równie dobrze o tym, że jemy po prostu zbyt dużo i nasze ciało nie jest sprowokowane do tego, żeby pobierać energię w postaci tkanki tłuszczowej. Standardowo przypominam, że wszystkie meandry związane z kształtowaniem sylwetki, jak robić to w sposób optymalny, jak e, prowadzić skuteczną dietę, trenować w taki sposób, żeby nasze ciało się zmieniało, opisuję w swojej książce Sylwetka plażowa. E, kompletny program żywieniowo-treningowy do znalezienia jak zwykle na stronie zdrowa forma kropka p l lub trener t v kropka p l. My tym samym przejdźmy do ostatniego, równie ważnego, e, kryterium dotyczącego oceny naszych postępów. Ostatni, ale równie ważny aspekt oceny naszych postępów to to, jak wygląda nasz trening. O postępach, których nie zawsze widać, bo niekiedy na przykład przykrywamy naszą masę mięśniową tkanką tłuszczową, możemy mówić zawsze wtedy, kiedy doskonalimy się na przebiegu tego, jak realizujemy trening siłowy. Ćwiczymy większym ciężarem. To już jest jasny sygnał do tego, że prawdopodobnie albo urosła nam masa mięśniowa, albo udoskonaliliśmy już posiadaną masę mięśniową, jesteśmy w stanie ją lepiej aktywować, ale też nie można zapominać o takich aspektach jak większe ilości realizowanych powtórzeń, co jest charakterystyczne na przykład do treningów domowych, do treningów bez wykorzystywania sprzętu. Jesteśmy w stanie robić więcej pompek, no to znaczy, że też idziemy w dobrym kierunku. Lub na przykład doskonalenie techniki. Jeżeli zdajemy sobie sprawę, że nasze przysiady są dużo głębsze, że nasze wyciskanie na klatkę to nie jest bezwładne machanie, tylko tak naprawdę pełna kontrola nad ciężarem, który, e, wcześniej zachowywał się w naszych rękach bardzo chaotycznie, to też znaczy, że idziemy w dobrą stronę. I tutaj, tak jak wspominałem w punkcie poprzednim, No to niestety, jeżeli chcemy zobaczyć wypracowane mięśnie, trzeba byłoby się doprowadzić do niższego poziomu tkanki tłuszczowej. Ale jeżeli wydaje nam się, że na pierwszy rzut oka absolutnie nic się nie zmieniło, a ćwiczymy dużo większymi ciężarami, wykonujemy więcej powtórzeń lub dużo lepiej, dużo ładniej technicznie wykonujemy ćwiczenia, to i tak idziemy do przodu. To nie był to zmarnowany czas. Jeżeli jednak zależy nam na trochę innych efektach, no to oczywiście wtedy niezbędne będą zmiany. Zmiany wizualne najczęściej będziemy zawdzięczali diecie. Zmiany związane z tym, jak szybko i efektywnie będzie rozwijała się masa mięśniowa, będą uzależnione w głównej mierze od tego, w jaki sposób trenujemy i czy regenerujemy się i czy nasza dieta nie jest zbyt deficytowa w makroskładnik, jakim jest między innymi białko. Inne też są ważne, to nie chodzi o to, że tylko białko jest ważne, wszystko jest ważne, ale to są tematy na inne nagrania. Mam nadzieję, że komplet tych wskazówek uczyni Wasz proces dążenia do zmiany takiej, jakiej oczekujecie, dużo prostszym. Nie pogubicie się po drodze, a nawet jakbyście się mieli trochę pogubić, to i tak będziecie mieli świadomość, w jakim punkcie się dokładnie znajdujecie. Powodzenia w realizowaniu założeń. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Cześć!